Cześć! Witam wszystkich na top siedem moich ulubionych zestawów z lat osiemdziesiątych. Ci, co stale oglądają moje filmiki, tak naprawdę prawdopodobnie już wiedzą, które zestawy uważam za najlepsze, ale ci, którzy ich nie oglądali, zapraszam. Na miejscu siódmym uplasował nam się zestaw Obrońca Przystani. Dlaczego on się tu znajduje? Prawda jest taka, że, że głównie ze względu na właśnie łódkę. Ponieważ nie oszukujmy się, on ma bardzo mało elementów, nie jest za skomplikowany, a jest wręcz prosty, ale wtedy, w czasach, gdy Lego wydawało dużo prostsze zestawy, taka łódka to było coś. No i głównie z tego właśnie względu, że miałem coś pływającego, no to ten zestaw tutaj się właśnie znalazł. Po prostu na jego jakby też trochę wyróżnialność z tłumu. Numer sześć. Na numerze sześć usadowiłem statek Benka, to znaczy dziadka Benka, czyli kosmonauty z lat osiemdziesiątych. Czemu ten zestaw jest tak trochę nisko? Głównie dla, dlatego też, że nie ukrywam, w tamtych czasach był to, w czasach dzieciństwa, był to dla mnie taki po prostu zwykły statek kosmiczny i nic więcej. Wielką, ogromną wartość zyskał dla mnie dopiero tak naprawdę po właśnie filmie Lego Przygoda i dopiero wtedy stał się dla mnie epickim zestawem statku. Natomiast żeby to trochę wyrównać krakowskim targiem, yy, przyznaję mu szóste miejsce, ponieważ no niczym się nie wyróżnia i tak naprawdę nawet dziś dla mnie największą wartość to ma właśnie, jeżeli wiążę ten zestaw z Benkiem z Lego Przygody. Numer pięć. Na numerze piątym uplasował nam się zestaw Piracka Tratwa. Tak, Piracka Tratwa, czyli mój drugi zestaw w tym zestawieniu top siedem. Nie będę ukrywał tutaj, ja mam straszną słabość do wszelkich Ameryka- do amerykańskiej popkultury, wszelcy kowboje, western czy właśnie piraci. To jest coś, co ja uwielbiam i, i po prostu jak to widzę, to już u mnie ma plusa. No i na tej samej zasadzie tutaj właśnie poniekąd znajduje się ta seria piracka. A dlaczego ten zestaw? Ponieważ, no cóż, nie ukrywam, z jednej strony był to mój <laughs> największy zestaw piracki z lat osiemdziesiątych. No i imitował dla mnie trochę tak epicki zestaw jak jakiś większy statek do pływania. No i po prostu był to kolejny jakby pływający <laughs> zestaw, który właśnie był w mojej kolekcji. No i po prostu mi się podobał. Mam, ja sam osobiście też lubię klimaty morskie. To był kolejny plus dla tego zestawu. Numer cztery może być dla Was dużym zaskoczeniem, ponieważ na nim znajduje się Fabulant Więzienie. Tak. Ci, co oglądają, wiedzą, że mam awersję do duplo, wiedzą, że nie lubię dużych klocków.
Jeżeli chodzi o hipki Fabuland, również mam do nich mieszane uczucia. Natomiast fakt jest taki, że w tamtych czasach nie tylko to była jedna z moich większych budowli, ale dodatkowo było to też więzienie. No przyznajmy się, każdy tak naprawdę bawiąc się, będąc małym, bawiąc się klockami, marzył o tym, by być policjantem, móc wsadzać złodziei do więzienia. No i właśnie to było to więzienie, do którego ja mogłem ich wsadzać. I tak naprawdę się tymi postaciami nie bawiłem z Fabulandu, tymi pieskami. Na motorze nie jeździłem, ale więzienie, chociaż było to z topornych klocków zbudowane, to jednak było. Więc tu jest dla mnie duża dawka takiego sentymentu, który właśnie pozwolił uplasować się tej pozycji na miejscu czwartym. Na miejscu trzecim, czyli wchodzimy tutaj już na podium, znajduje się stajnia z Lego City. Tak, czyli kolejny jakby większy zestaw. Dlaczego on się tu znalazł? Musicie wiedzieć, że tak naprawdę w tamtych czasach był to jedyny mój zestaw taki budynkopodobny. To znaczy, mając ulicę, mając takie miasto, ludzie potrzebowali gdzieś spać, a to był jedyny budynek, który taki, taką możliwość im dawał. Ja wtedy nie traktowałem w dzieciństwie tego zestawu jako stajnię, ja go od początku traktowałem jako dom. Wtedy po prostu to był jedyny mieszkalny budynek, stąd masa zabawy z dzieciństwa wiąże się z tym budynkiem, ponieważ wszystkie akcje, które działy się w domu, no to właśnie działy się tu. Stąd miejsce trzecie. Miejsce numer dwa zajmuje w moim prywatnym rankingu przyczepa kempingowa, czyli kolejny zestaw z Lego City. Znajduje się on tutaj, ponieważ sam do końca nie wiem, dlaczego on się tu tak naprawdę znajduje. To znaczy jakoś go po prostu lubię, no i tyle. Nie wiem, być może się to bierze z mojego upodobania właśnie do podróży, do podróżowania, być może do tego, że faktycznie był to fajny zestaw, który był osobno autko, osobno przyczepa, dało się łączyć. Mimo wszystko, jak na tamte czasy on wyglądał fajnie, był nowoczesny i naprawdę bardzo, bardzo często nim się bawiłem. I tak jak mówię, przypuszczalnie chodzi o jakieś moje indywidualne tutaj upodobania, to, że sam lubiłem podróżować w życiu realnym i w świecie Lego. I prawdopodobnie wzięło się to stąd. No i właśnie też stąd, że to był jedyny pojazd, którym w tamtych czasach mogło wejść więcej niż jedna osoba. Ale zobaczmy zwycięzcę. Ci, co oglądają cały czas mój program, już powinni wiedzieć, co będzie zwycięzcą. A jest nim Lego Castle Kryjówka Leśnych Ludzi. Większość z Was wie, jak byłem mały, zgubiłem instrukcję. Przez ponad dwadzieścia lat ten zestaw dla mnie nie istniał. Dopiero gdy zorientowałem się, że na internecie są instrukcje, odbudowałem go, czyli to właśnie trzy lata temu nastąpiło i gdy znów mogę się cieszyć nim na nowo. Nie oszukujmy się. Sam pomysł kryjówki w drzewie świetny. Realizacja bardzo dobra. Jak na tamte przede wszystkim czasy i to, co robiło Lego. I cały projekt jest naprawdę bardzo fajny, bardzo dobry.
Idealnie nadaje się właśnie do zabawy. Zestaw się rozkładał, co było super nowoczesne w tamtych czasach, że coś było tak ruchome. I naprawdę zestaw był fajnym pomysłem, który no bez kitu, nawet dzisiaj Lego wydając y, jakieś kryjówki w drzewie, nie zrobiłoby tego tak. Dlatego ten zestaw dla mnie osobiście bezapelacyjnie jest na pierwszym miejscu moich ulubionych klocków z lat osiemdziesiątych. Bardzo Was proszę w komentarzach, abyście powiedzieli mi, co sądzicie o mojej prywatnej liście top siedem, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. A jeżeli Wam się również chce, zachęcam do pisania waszych top siedem u mnie w komentarzu. Jestem ciekawy, co wy byście tam umieścili. Kto oglądał wszystkie moje filmiki, może to zrobić od razu. To nie, zapraszam do kolekcji klocków Legozaura. Z lat osiemdziesiątych ponad dwadzieścia filmów, więc jest co oglądać i jest z czego wybierać top siedem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce.